Siemano, siemano. Dzisiaj zabieram Was do Body Condition Center, a tam razem z Maćkiem będziemy robić jakieś dziwne doświadczenia. Maciek robi badania do swojej pracy magisterskiej. Co to są za badania, na czym to będzie dokładnie polegać, no to już opowie Wam sam Maciej za chwilę. Ja będę jednym z królików doświadczalnych, ja i jeszcze kilku trenerów z Body, więc będą ciekawe rzeczy. Nigdy nie brałem udziału w takim doświadczeniu, więc zobaczymy, co to dokładnie będzie. Za chwilę widzimy się w Body Condition Center. Siema.
Yo!
Dzień dobry.
Wy już robiliście? Myślałem, że wszyscy naraz będą robić.
Nie no, cztery osoby na raz to nie daliby rady.
Też tak myślałem, a tu
No dobrze. Fajnie, ale tu jest fajne słoneczko.
No to co? Finito?
Dobra, no to jesteśmy już w Body na badaniach u Macieja, ale co tu się będzie dziać, to opowie wszystko pan Maciek.
Siemano, Damian będzie brał dzisiaj udział w badaniach do mojej pracy magisterskiej razem z Karolem. Pozdro Karol. Będziemy sobie badać, jak zmienia się mięsień czworogłowy i jak zmienia się eksplozywność po treningu okluzyjnym, czyli po takim treningu w opaskach. Wszystko zobaczycie na filmie dalej. To Kacper zaczyna pierwszy. Kacpra biorę na USG. Wyprostuj nogę. Do badania bezpośrednio tak najlepiej jak ustawisz i tą, i tą nogę, żeby ona była tak po skosie, dobra? To jest głowa boczna czwórki, prosty uda i tutaj głowa pośrednia, to pod spodem. Nie? Czyli jest jakby obraz jest odtąd w dół. Zamysł całego badania jest taki, żeby zobaczyć zmianę przekroju po interwencji, czyli po pchaniach w półprzysiadzie w izometrii overcoming. Zobaczymy, czy coś się zmieni, czy nie. Czyli bez interwencji zaczynamy skoki, potem mierzymy opaskami, na ile procent mamy założyć te opaski. I potem interwencja na sali i tutaj skoki co 4 minuty do 12 minuty skaczemy.
Powiedz jeszcze, jak przebiegało całe badanie.
To tak, mamy badanie USG, potem protokół rozgrzewki, który wszyscy wykonują ten sam. Potem są skoki na platformach, które nam pokazują, jak wyjściowo sprawny jest Damian i wszyscy uczestnicy. Potem jest interwencja na sali, gdzie mamy pchanie na zablokowany rak sztangą, w opaskach lub bez, zależnie od grupy. I potem mamy serię skoków, które nam sprawdzają, jak ta eksplozywność się zmienia w czasie. I wszystko kończymy badaniem USG. Zaznaczam sobie wysokość 15 cm od rzepki. Daj Damian drugą nogę. I na tym poziomie później będziemy mieli pomiar USG każdej z głów mięśnia czworogłowego. Robimy sobie takie panoramiczne zdjęcie każdej z nich. No i potem to liczymy, nie?
Po prostu tak sobie trzymasz. O kurwa.
Co tam się dzieje?
Nie no, jest potężna noga.
Badałeś taką wielką nogę, czy nie?
6 cm i nie widać kości. To się dopiero zaczyna. Czyli 6 cm w dół masz mięcha.
Aha. <laughs> Sporo.
No to nie ma kości, tylko samo mięso.
No.
Taki bardzo, bardzo mięsisty człowiek.
6 cm. Trochę mniej, ale tutaj no, szóstka. 6.
Czyli rozgrzeweczka 5 minut na rowerze, a potem co będziemy skakać? Ta, nie. Co? Przysiady, wykroki.
Przysiady, wykroki, mosty biodrowe, wymachy i skoki.
To się robi od nowa, to nie.
Jestem gwiazdą generalnie.
No. 90% czasu no.
Ale kwas. Ua.
Technicznie, zobaczcie, będziemy skakać tak, ręce na biodrach, one nie mogą ani trochę się to oderwać w trakcie. Szybko do dołu i góra, nie? Czyli hop.
Dobra.
Trenerze, zajebiemy się.
Zajęcie.
Pisałem wam, że będą lajtowe badania.
Takie ćwiczenia to go zabijają.
Dobra, ostatni.
Maciek ledwo te USG ledwo doleciało, nie? Nie mogło się przebić przez tą warstwę.
<laughs> Patrzyłeś, Maciuś, czy się zmieścił do?
Nie, zmieści się.
Nie zmieści się, zawinął tylko ten <laughs> zawijecie, to w ogóle nie ma szans.
No, od razu mnie ucisku.
Dobra, możesz sobie.
Kacper dostaje opaski, ja jestem...
Ale wtedy będę wyżej skakał może.
Będę tak samo.
Mi się nie zmieszczą. <laughs> Przymierzyłem, ale nie dam rady. Będę skakał teraz. 3 razy. Zrobiłem rozgrzewkę, wszyscy robią taką samą. Wcześniej było USG, a teraz będziemy skakać. A co generalnie te opaski na szybko jeszcze, jakbyśmy, co one mają zrobić?
Te opaski? Te opaski zamykają w jakimś stopniu samo naczynie, nie? Czyli krew nie będzie tak samo krążyła jak normalnie.
Mhm.
U Kacpra 50% zamknięcia, czyli 50% ciśnienia takiego, żeby zamknąć. No ale jest też grupa 80 i jest też grupa bez w ogóle opasek, nie?
To ja. Ja jestem bez opasek, bo mam za duże udo i mi się nie zmieszczę.
Tak, na przykład tak. Dobra.
I wszyscy są przydzielani losowo, a ja zostałem przydzielony przez naturę. Salę. Idziemy na salę, będziemy pchać. Ale co, to się dowiemy na sali. Cześć Dominik.
Cześć!
Czyli teraz będziemy mieć izometrię, 3 serie po 3 powtórzenia, 3 sekundy pchamy sztangę na maksa i 10 sekund odpoczywamy.
No to jest 80 stopni.
Zapamiętałem.
Dobra, wychodzisz? No dawaj. Hop i strzał. 3, 2, 1 i luz. 1 i luz. Dobra, wychodzisz. No ja włączyłem.
Teraz od razu idziemy znowu na 3 skoki. Chłopaki już poszli, bo skończyli wcześniej, a my idziemy skakać. Czyli woda. Tak. Spięło trochę udo.
Rzeźko jest. Zrobiliśmy.
Dobra. Max. O, fajnie skoczyć teraz.
No co, generalnie zmienia się coś zazwyczaj, czy jeszcze tak nie...
Wiesz co, to w ogóle, żeby zobaczyć to, że przykładam teraz i przykładam za 40 minut głowicę, to ja w ogóle tego nie jestem w stanie ocenić.
Znaczy no nie, tak bardziej mi chodzi o to, czy mniej więcej analizowałeś już to, co się działo wcześniej, nie? Na tych badaniach. No.
<laughs> Więc z samych cyfr na razie jeszcze tego w ogóle nie liczę, nie jestem w stanie w ogóle tego jakby odnieść, bo znaczenie ma twój wzrost, bo to jest zawsze 15 cm powyżej.
Mhm. Mhm.
Więc jak wysoki jesteś, to tak szybko ci się zacznie prosty.
Okej. No tak.
Tak szybko on będzie przechodził ze ścięgna, nie?
Mhm.
Jak bardzo rozbudowany jesteś, płeć ma znaczenie, twoja waga ma znaczenie. Więc jest tyle zmiennych, dodatkowo grupy, przecież są 3 grupy z różną okluzją, nie?
Tak.
Więc to w ogóle na razie to jest nie do odniesienia, nie? Dopiero jak już będę miał wszystkich zbadanych, wszystkich policzonych, to wtedy będę gdzieś tam szukał jakiejś tam odpowiedzi, nie? Czy to faktycznie gdzieś tam wychodzi.
Mhm. A robił ktoś wcześniej coś podobnego, czy...
Nigdy w takim układzie, no ale prace naukowe w podobnym klimacie są.
Mhm.
No, zawierają podobne użycie tej okluzji, podobne protokoły rozgrzewki, podobne skoki, ale nigdy, wiesz, tak, żeby to zrobić tak jeden do jednego jak my, nie?
Mhm. Czyli temat generalnie jaki jest? Nie mówiłeś, ale
Badamy z kumplem, ja mam temat wpływ treningu okluzyjnego na zmianę przekroju mięśnia czworogłowego i więzadła rzepki oraz na eksplozywność.
w większości badanych masz sportowców, czy różnie?
W większości osoby aktywne. Większość to mamy studentów. Mamy w wymaganiach to, że muszą 3 razy w tygodniu minimum trenować. Cokolwiek.
Okay.
Czyli osoby aktywne fizycznie. Nie? To się dopiero czwóra kończy, nie? W tym miejscu.
Daleko.
Uff. To się każdy tak ma. Ale ja byłem zaskoczony, że aż tak daleko.
No, ale wiesz, no to w ogóle dopiero jak sobie przełożysz tak na ciało, że tak powiem, nie? To dopiero zauważasz, jakie to jest wielkie, nie?
No, wszystkim się wydaje, że czwórka to jest przód do domu.
Tak.
O, nawet fajnie wyszło, nie? Masz pośrednią głowę, głowę boczną, tutaj prosty i tu kawałek tej przyśrodkowej.
Mhm.
Czyli tu masz kość, a tu tak obrysowaliśmy, tak jakby przeciąć go w ten sposób, to by było to, co zobaczymy.
Mhm. No, no, no. Okej. Dobra, to ilu uczestników?
Koło 30.
Około? Okej, około 30 uczestników. Wyniki badań dopiero będą, jak napiszesz pracę, tak? Czyli jeszcze trzeba będzie trochę poczekać.
Tak, na razie jeszcze nic nie wiemy. Koło 3-4 miesięcy jeszcze nic nie wiemy.
Dobra, no to widzicie, jak to wszystko wyglądało i trzymamy kciuki, żeby praca była wartościowa i taka, jak chciałeś, nie? I żeby była piąteczka.
Moi mili Państwo, po badaniach, jak widzicie, na wyniki będziemy musieli jeszcze troszeczkę poczekać, chociaż ja już co nieco wiem, bo Maciek mi troszkę zdradził, że zaczął już robić obliczenia, ale jakie są wyniki, to dowiecie się na pewno za jakiś czas, jak już wszystko będzie gotowe. Ja tymczasem trzymam za niego kciuki i mam nadzieję, że Wy też będziecie trzymać kciuki, żeby zdał na piąteczkę, bo temat jest naprawdę bardzo ciekawy i też jestem ciekawy, co tam dokładnie wyjdzie po zbadaniu i obliczeniu wszystkiego. Was zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do pisania komentarzy, bo to będzie mnie motywować i pomagać w dalszej pracy, w rozwoju mojego kanału. Ja biorę się teraz za treningi, bo w najbliższych dniach, tak naprawdę już za niecałe 2 tygodnie, pierwszy start w Łodzi na Login Lab, więc trzeba spiąć dupsko, ruszyć, zabrać się za treningi. Dzięki bardzo, pozdro.